Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na przesłanie październikowe. Zobaczymy sobie, jaka energia czeka Was, drogie barany, właśnie w tym czasie. I do tego wykorzystam talię Boski Tarot. Wykorzystam także karty anielskie, przesłania aniołów, a także karty miłosne. Sprawdzimy sobie różne obszary naszego życia. No dobrze. Zobaczmy na razie ogólną energetykę na październik dla Was, drogie barany. Ogólna energetyka. Jaki w ogóle będzie ten miesiąc dla Was? Jaka jest ogólna energia? 10 buław. Moi drodzy, to jest energia, no popatrzcie sami, jak ona wygląda. Energia dużego zmęczenia. Na co warto uważać? Warto uważać na kręgosłup, warto uważać na branie na siebie zbyt wielu obowiązków, bo tutaj mamy taką sytuację, gdzie rzeczywiście albo bierzemy na siebie zbyt dużo i nie jesteśmy w stanie tego unieść, bo tego jest tak dużo, albo rzeczywiście jesteśmy sami z wieloma tematami i na przykład nasza rodzina, czy przyjaciele, czy może w pracy, tak? Rzeczywiście jesteśmy sami i po prostu niesiemy na swoich barkach nadmiar obowiązków. Bardzo często ta postawa 10 buław, ona jest związana z takim wewnętrznym poczuciem odpowiedzialności, że czuję się odpowiedzialna, odpowiedzialny za coś, za innych, za finanse, za prowadzenie domu na przykład, za zdrowie mojej rodziny. Tak? Co by to nie było, 10 buław zawsze mówi o olbrzymim zmęczeniu. I powiem Wam, od razu tutaj dosuniemy kartę rady, <laughs> dosuniemy, dobierzemy, tak. Zobaczcie, 10 denarów, karta rada. No ja mam takie poczucie, że tutaj albo trzeba będzie włączyć rodzinę w pewne ważne tematy Twojego życia i być może oddelegować część rzeczy dla rodziny, czy dla przyjaciół, czy dla pracowników, ale pierwsze, co przyszło do mnie, To właśnie nie wszystko pieniądze, tak? Bo tutaj 10 denarów, ta skrzynia jest pełna złota, jest pełna monet, jest pełna bogactwa. Natomiast czy to nie jest pewnego rodzaju tutaj taka pułapka troszeczkę dla Was, że Wy właśnie o te pieniądze po prostu walczycie albo się tak mocno zacharowujecie. Może tutaj trzeba poprosić też kogoś o wsparcie z rodziny, być może wsparcie finansowe, jeżeli czujecie, że na przykład sami nie możecie sobie z czymś poradzić albo jest Wam trudno, bo tutaj mamy taki obraz troszeczkę Zosi Samosi, która wszystko sama, sama chce robić, a to jest kosztem naprawdę olbrzymiego zmęczenia. Dobrze, teraz moi kochani, zobaczymy sobie, jak wygląda obszar Waszej miłości, aspektu uczuciowego. Miłość i uczucia, zobaczymy miłość, uczucia i jak to się rysuje. Karta cesarzowej, czyli pokazuje się przy Was, <clears throat> jeżeli jesteście kobietami, bardzo piękna energia. Energia obfitości, energia takiej pełni, bycia widzianą, bycia dostrzeganą, jeżeli chodzi o miłość. No, mam tutaj też takie poczucie, że możecie, drogie panie, wzbudzać bardzo duże zainteresowanie wśród właśnie mężczyzn. Jest tutaj pokazana taka sytuacja dobra i korzystna dla Was. Mam też takie poczucie, że z wieloma tematami w aspektach uczuciowych w tym miesiącu, może inaczej, z pewnymi aspektami trzeba będzie się wstrzymać. Czyli ja mam takie poczucie, że bardziej Wy, drogie panie, barany, powinnyście zadbać o siebie, zadbać właśnie o swój komfort, o swoje piękno, być może o swój dom, o odpoczynek, nie spieszyć się z decyzjami uczuciowymi, na przykład z wchodzeniem w nowe relacje, nowe związki, ale też powiedziałabym, że nie podejmujemy decyzji pochopnie, jeżeli chodzi o związki, w których jesteście. Tu wskazówka jest taka, żeby się pewnym tematom miłosnym właśnie przyjrzeć, czy nie jest tak, że ten koszyk jest pusty, tak? I dlaczego ten koszyk jest pusty? Co jest powodem tego, że ten koszyk jest pusty w obszarze miłości? Czy Wy za dużo dajecie, czy może trafiacie na niewłaściwe osoby, tak? Bo widać, że Wy jesteście tutaj w takiej energii dawania.
Dla mężczyzn, baranów, jest tutaj powiedziane, że Wy możecie przyglądać się pewnej kobiecie, która bardzo Wam się podoba, jest dla Was przepiękna i dla niektórych to może być też kobieta, która ma dzieci, która jest mamą już, tak? Bo najczęściej taka jest cesarzowa. I ta energia właśnie tej cesarzowej to jest taka kobieta, na którą warto czekać, tak? Bo to jest właśnie ta siódemka denarów, czyli Wy, drodzy panowie, będziecie tutaj bacznie się tej cesarzowej przyglądać, może oczekiwać od niej kontaktu. Natomiast zobaczymy jeszcze, co z kart anielskich tutaj chce być Wam powiedziane, że jeżeli chodzi o Twoje życie uczuciowe, pozostań optymistycznie nastawiona czy nastawiony. Wszystko idzie w dobrą stronę. Wszystko jest dobre i wszystko jest właściwe. I tu jest też powiedziane, że pozytywne myślenie przyniesie Tobie miłość. Czyli też jest właśnie takie tutaj taka refleksja dla Was, że no właśnie, że to negatywne myślenie, takie negatywne nastawienie też może opóźniać bycie w dobrej, karmiącej relacji. Dobrze, zobaczmy, jak wygląda aspekt Waszej pracy. <clears throat> Wasza praca. Praca. Królowa Buław to jest energia mocy, energia działania, to jest w ogóle Wasza energia też, energia ognia, tak? No to jest kobieta przebojowa, dynamiczna, która też, ta karta jest też zapowiedzią pozytywnych rozwiązań na polu zawodowym. Królowa Buław może być też na przykład Waszą szefową, może być też Waszą menadżerką, Waszym zwierzchnikiem. Ale tutaj są pewnego rodzaju zmiany pokazane przy tej energii właśnie Królowej Buław. Jakie to będą zmiany w aspekcie pracy? Zmiany pozytywne, kochani. Być może uda Wam się dokończyć pewien projekt. Możliwe, że też niektórzy będą chcieli na przykład wyjechać za granicę do pracy albo zmienić pracę. Coś tutaj dopełnia się, coś tutaj dobiega dobiega końca, ale też jeszcze usłyszałam, że jest tutaj taka energia uznania pokazana, tak? Czyli Wy też możecie być uznani przez kogoś, docenieni przez kogoś. Popatrzmy teraz, jak wygląda aspekt finansowy. Finanse, finanse. Tutaj jeżeli chodzi o finanse, moi kochani, to ja mam takie poczucie, że Wy idziecie w stronę oszczędzania i te finanse są stabilne, ale nie do końca dla Was satysfakcjonujące, ponieważ być może tu będzie dużo wydatków, albo w ogóle jesteście w takiej sytuacji, gdzie na przykład zarabiacie dobre pieniądze, ale te pieniądze gdzieś tak jakby odpływają, po prostu są i nie ma, tak? I na przykład to może być związane z właśnie jakimiś wydatkami, jakieś, nie wiem, rachunki, opłaty, ale Wy tak widać, że bardzo niechętnie chcecie się tymi pieniędzmi dzielić. Nie jest to Wam na rękę, dlatego że Wy wkładacie w zarabianie tych pieniędzy bardzo dużo wysiłku, a kiedy te pieniądze przychodzą, to zaraz odpływają. Także tutaj, kochani, jaka jest rada dla Was, jeżeli chodzi o aspekt finansowy? Rada piątka buław. Wiecie co? Przyszło mi do głowy kompulsywne wydawanie pieniędzy. Czy nie jest tak, że w niektórych przypadkach pewne wydatki są po prostu takie nieprzemyślane, chaotyczne i pod wpływem impulsu podejmujecie na przykład jakieś decyzje. I to może powoduje, że brakuje Wam na przykład na rachunki albo macie takie poczucie, że znowu trzeba zapłacić rachunki, tak? Więc piątka buław mówi o tym, że jeżeli zauważasz w sobie taką tendencję i skłonność do tego, że no, wydajesz dużo pieniędzy i pod wpływem właśnie impulsu, to jest to moment, gdzie trzeba się zatrzymać w tym momencie. Ale też jeszcze wiecie co? Poczułam taką wersję, że kwestie w ogóle wydatków i finansów tak jakby wymagają Waszego uporządkowania. Sprawdzenia rzeczywiście, ile Wy na przykład wydajecie. A może pożyczacie komuś też jakieś sumy pieniędzy.
W każdym razie jest tutaj powiedziane, że w finansach jest energia chaosu i ten chaos należy uporządkować. To jest bardzo ważne. Zobaczmy, jakie jest przesłanie anielskie dla Was. Tak, zobaczcie, pierwsza karta, która wyszła, to jest dziesiątka buław. Druga, kolejna, która potwierdza tą energię, to jest właśnie przesłanie anielskie. I jest tutaj powiedziane, że październik jest właśnie takim miesiącem dla Ciebie, drogi baranie, gdzie Ty powinieneś zadbać o siebie. Czym jest to zadbanie o siebie? Zrobienie dla siebie czegoś dobrego i relaksującego. Masaż, nie wiem, dobry film, kąpiel w soli morskiej na przykład, tak? Coś, co Ciebie zrelaksuje, coś, co Ciebie uspokoi, bo ja też czuję, że właśnie ta energia Twojego takiego wydrenowania, takiego zmęczenia wpływa na Ciebie niekorzystnie i też na Twoje finanse. W jakiś sposób może blokuje ten przepływ finansowy. W ogóle teraz jeszcze usłyszałam coś takiego, że jeżeli chcesz w ogóle poprawić swoją sytuację w październiku, to nie tylko to jest kwestia zadbania o siebie, o swoje ciało, bo tutaj mamy bardzo często zmęczone ciało, ale to jest też kwestia, kochani, puszczenia czegoś, czego się kurczowo trzymacie. I może robicie też na siłę, bo tu wasze ciało krzyczy. A ja powiem Wam, że w ostatnim czasie przekonałam się na własnej skórze, że jeżeli właśnie mamy ciało bardzo takie obolałe, zmęczone i nasze zdrowie wysiada, to nic nam się nie chce, bo nie mamy na to siły, nie mamy na to mocy, nie mamy wtedy cierpliwości, wtedy też psychika nasza może podupadać, jeżeli nie masz wytrenowanego umysłu. No więc czuję, że nasze ciało jest bardzo ważne i tutaj dla Was też to przesłanie jest właśnie podkreślone, że Wasze ciało jest istotne, żebyście Wy lepiej funkcjonowali. Nie tylko w październiku, ale w ogóle w całym Waszym życiu. I ja Was bardzo serdecznie zapraszam, moi drodzy, do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do czytań kronik Akaszy z uzdrawianiem, do sesji terapeutycznych uzdrawiających, to jest pakiet 3 sesji. Także, kochani, do poprzednich żyć, przeznaczenia duszy i wielu, wielu innych usług, jeżeli macie na to ochotę. Także dziękuję Wam bardzo, życzę wszystkiego dobrego i pa pa.